Witamy w piękny kolejny poranek. Mamy szóstą z kawałeczkiem. Wczorajsze poszukiwania kajmanów się nie powiodły, ale i tak było spoko. Eee, plan na dziś jest taki, że płyniemy do miejscowości, w której spaliśmy wczoraj. Mm, tam zostawiamy część naszych gratów. Przesiadamy się na takie kanu, bo jest najlepsze określenie na to, co to będzie. I gdzieś będziemy sobie pływać po tych lasach deszczowych. Z racji, że mam teraz porę mokrą, to woda jeszcze jest na tyle wysoka, że da się do lasu wpłynąć, więc pewnie będą jakieś fajne widoczki. Naprawdę jakby jest mega klimat w ogóle, jak się w tym lesie jest, ta woda. Raz, że fajnie wszystko odbija, dwa, że jest dużo zieleni. A jeszcze w kontekście lokalnego budownictwa, taki dach mniej więcej dwa tygodnie się kładzie w dwie osoby. Trochę taka polska strzecha, tylko że z bananowca. Order poradztwa numer jeden na tym wyjeździe. Proszę powiedzieć.
Należy nam się. W tym momencie przeglądamy sobie taką piękną rejestrację. O, przepraszam Państwa, tutaj jest, proszę. Cabana Tarapoto dwa tysiące dwadzieścia cztery Registro. I mamy zero Polaków, jak widać. Przez długi, długi czas. Długi czas nic się nie dzieje. Żadnych Polaków, żadnych Polaków. I nagle tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu. <laughs> Wjeżdża nasza czwórka na białych koniach.
Standard, rzekłbym, jak w Sheratonie. Słuchajcie, przestronny widok na całą wioskę. Śmialiśmy się troszeczkę, że śpimy jak sołtys. Ale jest fajny klimat, bo widzimy, kto wpływa do portu, widzimy, co jest na kuchni. E, możemy obstawiać bojo, e, tutaj mecze. Generalnie obstawianie meczy i w ogóle wszystkiego, co się da, jest tutaj całkiem popularne. A przede wszystkim chciałem wam pokazać, to jest akurat w ogóle słodkie, ja się czuję jak na obozie harcerskim. System zamykania drzwi. Chciałbym też zauważyć, że kiedyś był taki zwykły, profesjonalny, ale
Ewidentnie ktoś go wyjebał.
to, to nie są tanie rzeczy, no. No i tak.
I daszek.
Płynęliśmy sobie rzeką i nagle patrzymy, coś, jakieś truchło w niej się tapla. I obczajcie, to jest kurwa leniwiec.
Jezus, ale to jest A,
I on pływa. Patrz, jak się rusza.
Ale go wyprzedzimy.
Ej, jakby się czołgał.
Ciekawe.
Także tak, wyszło na to, że leniwce potrafią pływać, żeby transportować się w tych pięknych lasach. Beka. Z ciekawostek na wyspie jest jeden jedyny pojazd i jest to śmieciarka w postaci traktora, która właśnie przejeżdża obok. Nowy experience. Przesiedliśmy się na transport zasilony mięśniami.
Idziemy do tyłu, do tyłu panowie, do tyłu. Czemu do tyłu? Bo potrzebujemy life jacketa dla...
Dobra, wracam, wracam <laughs> do sterowania. Strasznie się to gibie generalnie. Jest, jest dziko.
Jakie w ogóle wypuściła gałęzie, nie?
Także dopłynęliśmy już do lasu deszczowego.
Tak, to są korzenie.
Jest straszna parówa, jest koło dziesiątej, jedenastej, jest mega ciepło.
To są korzenie na sto procent, bo już kiedyś właśnie o tym dowiedziałem się.
Eee, więc fajnie, że w końcu trochę cienia. Klimat jest, jest przyjemny. <laughs> Jedyny problem techniczny jest tej natury, że żaden z nas za bardzo nie gada po hiszpańsku. <laughs> Gość za to gada bardzo. Eee, I do tego cicho, więc trochę, trochę tak się wyczajamy, o co chodzi, ale na razie, na razie jest git. Kurde, miałem ten trzymak na głowę do kamery i <laughs> został w plecaku na łodzi.
En español?
Dopłynęliśmy na wyspę, na której będzie większa ilość małp. Eee, także czekamy, aż jakieś się w okolicy pojawią. O, jestem uwolniony. Ale jest... Wow, wygrałem dwie małpy. Dziwnie pachną. <laughs> Dobra, idziemy na wieżę widokową. Klimat taki prowizoryczny. <laughs> On coś trzeszczy. Do trzech osób wytrzymuje. Myślę, że więcej bym się i tak bał wejść.
A, they're coming!
Siu. Ej, zostaw mój banan. <laughs> Banan będzie na górze.
Gonią nas.
Te małpy są dużo fajniejsze niż te w Azji. Jak już mówiłem wcześniej, oni generalnie małpy zabijają, jeżeli wchodzą na teren wiosek, więc tutaj mają troszkę większy respekt. Nie są aż tak natarczywe.
O, bo ja je tak o.
Małpi król. Mój największy strach generalnie z takimi akcjami jest to, że one srają.
No.
Mam doświadczenie średnie, jeżeli chodzi o zwierzęta na mojej głowie.
Ale mała małpa to mała kupa.
To prawda. <laughs> Ryzyko nie jest duże, ale zawsze istnieje. I tym optymistycznym akcentem żegnamy się już z tym regionem. E, wracamy do Letici. Tam mamy jeszcze jedną noc. Jutro z samego rana śmigamy na samolot e, i bierzemy się za samochód.
Czas operacyjny dziewiętnasta za dwie. Dotarliśmy do hotelu w Letici. Yy, Z trzech pokojów okazało się, że są dwa.
Babka stwierdziła, o kurczę, no tu będziemy mieli pięć osób, tu będziemy mieli pięć osób jutro. No to możemy wam dać tylko dwa pokoje, ale dostaniemy darmową taksówkę, w sensie no piętnaście minut pieszo, zawsze do przodu. Natomiast yy, cudna sytuacja numer dwa w tym samym dalej hostelu. Udało mi się wygrać yy, z Idą yy, walkę papier, kamień, nożyce, więc poszedłem się kąpać pierwszy, następnie poszła Ida.
Tak.
Na końcu w trakcie, w trakcie tego, jak Ida się myła, skończyła już tam się woda.
Skończyła się woda.
Tak samo w drugim pokoju Nika i Michał. Cóż, yy, tak, babka, która nas tutaj próbuje...
<laughs> Pani poszła kupić wodę. Nie wiem gdzie, kurwa.
Pró- babka, która próbuje mnie zmolestować w tym samym czasie.
Tak.
<laughs> Bo jakby zostałem tyle razy złapany już za obie ręce, <laughs> że myślę, że będę miał, będę miał ślady po niej.
Administratorka zakochała się.
<laughs> Może to być świeżb, no cóż, zobaczymy <laughs> później. To powiedziała, że musi iść kupić wodę. Nie wiem, co to znaczy, mam nadzieję, że przyniesie pięćset litrów <laughs> na plecach.
Słuchajcie w ogóle, jakie zabezpieczenia niektórzy mają. Drut pod napięciem normalnie.
Czy ona ma świeżą wodę?
Tu nawet góra jest zadrutowana.
Zaprowadziła do lodówki i tam ma, wiecie,
Meldujemy się z samego rana w naszym pięknym przybytku.
Czas operacyjny trzysta dwadzieścia.
Jest... W nocy wywaliło prąd, a co za tym idzie, wywaliło też wiatrak. <laughs>
Więc byliśmy blisko, bliscy poduszenia się. Na szczęście znaleźliśmy tajną technikę, czyli otwieranie drzwi. Bo tutaj oczywiście okna kurwa wychodzą na korytarz, bo po co gdzie indziej.
Tak, tu nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale jest generalnie ściana, tam jest drugi pokój.
Jeśli to będzie.
O, też ktoś wstał. Tu jest patio. I tam jest co prawda taki lufcik na górze, ale no nie ma żadnego przewiewu między tymi pomieszczeniami. Oni nie są dobrzy w wentylacji niestety. Zobaczcie, tu jest wąż.
Con tres carreritas que pueden tomar en el
Cała nasza trójka musi się zmieścić.
Dzisiejszy transport na lotnisko odbywa się takim oto pięknym mobilem.
aeropuerto si alcanzan a hacer esa ruta. De resto, es muy difícil que la comunidad aborde un taxi.
Klimat troszkę taki wietnamski, bym rzekł.
Entonces, el único campo de acción que tienen es el aeropuerto, ingresando a llevar carreras y saliendo con carreras.
Jest radyjko.
Cuando no en eso, pero en el conductor de esas la comunidad deportiva.
No i wpytę! dwunasta czterdzieści siedem, jesteśmy godzinę piętnaście minut po wylądowaniu i...
Tylko trójka z nas umiera <laughs> przez choroby wysokie górskie albo głupie wzięcie tabletek.
Ja nie wziąłem i czuję się dobrze i nie chce mi się siku, czego nie można powiedzieć o reszcie.
<laughs> Dokładnie tak.
Z rzeczy, z których jestem zadowolony, dostaliśmy to auto, które mieliśmy dostać, jest nowe.
<laughs> A to nie było pewne.
Tak, to, to zawsze, zawsze jest ryzyko, że się coś, coś wykrzaczy po drodze. Więc jest ładnie, jest przestronnie, nowocześnie.
Chcesz mi kosa?
Yy, misja na teraz jest taka, że jedziemy do sklepu, do apteki i może do szpitala, bo yy, Michała coś ugryzło w nogę i <laughs> dalej, dalej rośnie noga. A że mamy ograniczony bagaż, nie możemy sobie
<laughs>
A mówili, że po dwudziestym pierwszym roku życia już nie rośnie.
pozwolić.
Zrobiliśmy sobie szamkę. Tutaj mamy dużo pięknego żarcia amerykańskiego. I w tym momencie właśnie czekamy na burgery. <laughs> Więc
Dobrych informacji. czterysta pięćdziesiąt gram chipsów jest tutaj za szesnaście złotych. Są płatki śniadaniowe z filmów, to takie kolorowe kółka.
dokładnie. I znaleźliśmy jaśki.
Więc tak, z karmelem, jakby amerykański sen się spełnia.
Jakby boom. Dokładnie.
Więc tak, ludzie bardzo przyjaźni, pomocni, a ze śmiesznych rzeczy to <laughs> pomimo bramek w sklepie e, trzeba pokazywać paragony przy wejściu, pani stawia na nich pieczątkę.
E, czego nie będziemy teraz używać, to co będziemy jedli. Dobra.
E, no my niestety swoje wyrzuciliśmy, więc mieliśmy akcję grzebania w śmieciach, e, ale się udało, e, wypuścili nas, e, także załadowani, e, jak widać, e, po brzegi, e, uderzamy w stronę południowej części kraju na pustynię Tatacoa.
Jeden baniak wody, tak? Kurwa, no i mi chuj miejsce.
Meldujemy się z pierwszej siku przerwy. Jesteśmy w górach. Eee, plusem generalnie tej lokacji jest to, że jest co chwila jakieś jedzonko, co jest całkiem fajną opcją pod kątem ee, zatrzymywania się na posiłki.
No więc e, już przejechaliśmy pierwsze, e,
Ciekawe czy...
Jak myślisz, że to rozkurwimy?
nie wiem, dwadzieścia kilometrów.
To po lewej tylko <laughs> akurat same drzewa.
Ej, musimy opowiedzieć, co się działo, odkąd ostatnio gadaliśmy do kamery.
O właśnie, w chuj rzeczy się działo, słuchajcie. No ostatnia, o, najnowsza rzecz to jest to, że ktoś oczywiście w nas musiał pierdolnąć.
Na szczęście miał niski samochód.
<laughs> Znaczy, dokładnie, i przywalił nam tylko w zderzak.
I przegrał ten pojedynek siłowy.
Przy, dokładnie, stracił, to on stracił zderzak, a nam po prostu się zrobiła lekka wgniotka. Będziemy z tym walczyli, znaczy, no,
Takie dwie dziurki.
Zasmarujemy błotem.
zasmarujemy.
Lepiej oddycha teraz.
Ki są.
Mamy mnóstwo właśnie, jedziemy i po prostu Ameryka, fuck yeah, co, co jakiś czas się pojawia. A, y, śmieszne sytuacje po drodze, no to V dwa, to policjanci nie chcą nas zatrzymywać. <laughs> Znaczy, jak widzą białych ludzi, puszczają dalej.
A wszystkich po- pozostałych tam trzepią co chwilę.
To, to niezręczne spojrzenie <laughs> puszczone gdzieś w dal.
Dokładnie, dokładnie to się dzieje. No i kurde, rzeczywiście jedziemy co chwilę płatnymi drogami i wyjebaliśmy całkiem sporo <laughs> pieniędzy już na to, żeby jechać w tę stronę.
Wyjazd jest dużo droższy niż nam się wydawało.
Dokładnie, dokładnie. Natomiast już niedługo baza noclegowa.
Nieustającego pasma sukcesów ciąg dalszy. A aktualnie jesteśmy jakieś półtorej godziny od pustyni. Eee, zatrzymaliśmy się pod szpitalem, bo Michała coś pogryzło w nogi eee, i mu to coraz bardziej puchnie, więc żeby się nie ładować, że tak powiem, w suche i ciepłe, to stwierdziliśmy, że eee, jeszcze gdzieś to skonsultujemy.
<laughs> Opowieści ze szpitala.
Teraz się zestresowałam.
Opowieści ze, ze szpitala, prosta sprawa.
No, ale rzeczywiście zacznijmy od tego, że rozbierali budynek, do którego szliśmy, co już było pierwszym znakiem zapytania.
Byli wszyscy bardzo uprzejmi dla nas.
Pierwsze drzwi były zamknięte, w drugich przekierowali nas na drugą stronę budynku. Kolejne drzwi były zamknięte, ale gościu jak zobaczył, że stoimy, to przyszedł zapytać, o co chodzi. I nas pokierował dalej, ale weszliśmy na S O R. Weszliśmy na S O R. E, Eryka nie wpuścili, bo dwie osoby. E, więc przez jakiś czas byliśmy we dwoje. Bardzo szybko pojawili się pracownicy już z wewnątrz, a nie tylko ci recepcjoniści. Zaczęli patrzeć na moją stopę, albo obie, dotykać, miziać, pytać, czy boli, czy nie boli, jak to tam wygląda. E, pokazaliśmy, co przyjmowałem, to zaśmiali się, że ten antybiotyk to nie i że w ogóle co, co, co?
W ogóle.
<laughs> więc, więc antybiotyk był nietrafiony. Um, no i z takich jeszcze ciekawych rzeczy, no to prowadzili potężną dyskusję na temat tego, co ze mną zrobić. Kłaść, wypuścić, e, wypisać coś, nie wypisać, ma wrócić, nie ma wrócić.
Tak.
E, no i po tej dyskusji e,
Ostatecznie ustalili, że nie umierasz.
tak, to jest, e, to jest niczym rozmowa entów na temat tego, czy hobbici są hobbitami, e, prze, czy
Tak, to mniej więcej było.
Orkami, no.
orkami, dokładnie. No i kiedy już ustalili, że mnie wypuszczą, e, no to wypisali trzy, za trzy leki, ale nie wiem w sumie, który co oznaczał. E, natomiast e, no po drodze jeszcze były jakieś śmieszki, rzezimieszki z tłumacza, e, z tego, że musieli używać tłumacza i Nika miała autokorektę, więc im poprawiało e, <laughs> słowa,
Chyba w ogóle tam coś.
Na losowe polskie słowa, no.
losowe polskie słowa im wpadały w czasie pisania, więc, więc wychodziło memicznie. No i nie skasowali nas za to i w ogóle wpuścili nas poza kolejką do, do S O R-u,
Do soru.
Tak, czyli mieli nas bardzo szybko z głowy, ewidentnie.
więc ewidentnie, no nie, już mieli problem na etapie rejestrowania paszportu w systemie, bo okazało się, że nie ma mnie w jakimś kolumbijskim systemie zdrowotnym, więc nie wiedzieli, jak mnie zarejestrować. Karaczan! Wow, widzicie, ile karaluchów chodzi po ziemi?
Nie.
Jo, pierdylam.
No, całkiem sporo, to prawda.
O, teraz widzę, no.
O ja!
Widzieliście?
Tak.
Tak.
No, tam na początku był taki momencik chyba z dziewięć się rozbiegło.
Dobrze. Jakie strzały po prostu są.
Jesteśmy w środku niczego.
I nagle Techno Maryjka appears.
I nagle Techno Maryjka.
Wild.
Dotarliśmy do naszego spanka. Autko już zaparkowane. Rozstawiamy się z rzeczami. Eee, I lecimy się szybko kłaść, bo mamy dwudziestą drugą dwadzieścia cztery. Jutro około piątej wstajemy, żeby zdążyć na wschód słońca, który będzie o godzinie szóstej rano. Do punktu widokowego mamy jakieś pół godzinki, ale pewnie jeszcze coś będziemy z rana chcieli zjeść. Także żegnamy się i do jutra. Mamy równo godzinę szóstą. Jesteśmy już na pustyni Tatacoa i mamy spota na wschód słońca. Pewnie zastanawiacie się, czemu widzimy się tu o tak wczesnej porze. Są dwa powody. Pierwszy to słońce, a drugi to płatne parkingi. <laughs> Teraz są za darmo. No nie zgadniecie, jaki zbieg okoliczności. Pojechaliśmy na pustynię i pada deszcz. <laughs> To...
O, tylko Polacy mogli tak zrobić, dokładnie. Cześć, Ery.
Hmm. Generalnie to wyg- <laughs> wygląda na to, że rozdzieliliśmy się.
Jednak nam zaufałeś? Tak.
Mati i Ida wybrali trasę samochodową.
Jedna rzecz, że, że zaufałem, a druga, że zrozumiałem gościa, że jest tutaj białe wyjście.
Samochodową, nie umiem nagrywać. A my poszliśmy trasą widoczkową.
Tak, tak, on powiedział białe wyjście? W sensie, że e, Porta Blanca.
I kto wyszedł na tym lepiej? Oni, bo się nie wpierdolili w drut kolczasty.
Chodziło o te...
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy na pustyni i nie uwierzycie co. Jest tam najlepszy rodzaj zwierzęcia, jaki może być. Kury. No zaczyna się robić ciepło, ale z plusów wieje wiatr. Co jest nowością w tym kraju, bo generalnie to tutaj bardzo nie wieje. A wczoraj przejechaliśmy gdzieś stamtąd, jechaliśmy trzydzieści parę kilometrów przez takie tereny właśnie.
Yeah.
Ej, w ogóle to jest takie puste, głuche.
To kurwa zaczyna być wąsko. Ja nie jestem taki wąski.
Wąski!
Ja tata.
Bo na nagranie słychać, no.
Jaki klimat.
Zajebiste. Cudo.
Z racji, że zrobiło nam się trochę więcej czasu niż pierwotnie planowaliśmy, postanowiliśmy odwiedzać lokalne atrakcje, w tym wypadku wodospad. Aktualnie jesteśmy na czwartym kilometrze drogi dojazdowej.
Ale ładne.
Jest w górę i w dół tak na zmianę. Wy, wy tu nie musicie siedzieć przez pięć godzin i was dupa nie boli, ale uwierzcie na słowo, mnie tak. Dojechaliśmy generalnie chwilę przed zamknięciem obiektu, więc dzięki uprzejmości <laughs> obsługi i naszemu szybkiemu organizowaniu się udało nam się jeszcze przekąpać w tychże wodospadach. Na górze jest jeszcze z cztery pięć kolejnych. Po nierównej walce z szukaniem restauracji w miejscowości Ibagué, do której zmierzaliśmy cały dzień, udało nam się dotrzeć.
Będziemy jedli jedzenie.
Jesteśmy dosyć mocno głodni, bo ostatni posiłek był
Rano.
rano, a jest już koło dwudziestej.
Mhm.
Także do zobaczenia, jak już będzie jedzenie na stole.
Tak jest.